Dobra, mam już dosyć tego serwera. Czas zrobić masakrę. Uj, co to za syf? A to co to jest? Dziura w piasku. Ciekawe. Potrzebuję pracy. Co by tu wziąć? Dobra, policjanta sobie daruję. A ty to kto?
Pete, jestem Pete.
Okej, dlaczego dmuchasz mi tym fajansem na mnie?
Bo tak pomyślałem, że tak zrobisz. Jeśli cię to uraziło, to bardzo mi przykro i nie miało nam zamiaru, nie miałem zamiaru cię urazić.
Nie no, wiesz, rozumiem, ale nie rób tak drugi raz. Bo to śmierdzi.
Dobrze.
I palenie bierne jest tak samo niebezpieczne jak zwykłe palenie.
Tak.
Czemu ty nosisz tę kamizelkę kuloodporną? Co to jest, jakaś wojna?
A czemu tam nosisz?
Czekaj, czy to jest TNT? Wracaj tu. Wracaj tu, ty. Terrorysto. No nie no, czemu on jest taki szybki? Kuźwa, no i uciekł mi.
Cześć.
Cześć. O, to ty! Wracaj tu.
Ja bike.
Ej, ej!
Chodź tu.
Co ty robisz? Ała! Policja! No, czekaj.
To... Au. Dzień dobry.
Nie bij mnie.
Ale ja cię nie biję przecież.
Nie uderzaj mnie. Nie uderzaj mnie.
Ale przecież nie wiem, o czym ty mówisz. Ja cię nie uderzyłem ani razu.
Nie uderzaj mnie!
Ale przecież cię nie biję, no nic nie robię, co ty gadasz?
Policja!
Jaka policja?
Mnie uderzył! Zostaw mnie!
A przecież nic ci nie robię. Spokojnie, wszystko będzie dobrze, wyjaśnimy to jakoś.
Nie patrz się na mnie! Nie patrz się na mnie!
No do cholery jasnej, przecież ja nic ci nie robię.
Nie!
Jeny, ale dziwny gościu normalnie. Ta kamizelka kuloodporna chyba trochę za mała jest na ciebie.
Chyba za dużo.
No, ale jest za mała na ciebie.
Dobra, chcesz?
Nie.
Takę?
Halo?
O cholera! O się kurwa odjebało!
What the fuck? Czemu on mnie zabił? Okej, chyba tam nie mogę iść. Mogę być psem policyjnym. Okej. Hał, hał, jestem psem policyjnym.
O kurwa, pies.
Hał, hał.
Miauczysz?
Prrr.
Kurwa mać, gryzie. Kurwa to gryź! Kurwa w dupę. Odpierdol się ode mnie! Mówiłem, kurwa, odpierdol się ode mnie. Wow, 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 kurwa, miał, miał.
<laughs> Co? Okej. Dobra.
Chodź, chodź.
Cześć, Wojtek.
Dobra, mam już dosyć tego serwera. Czas zrobić masakrę.
Chociaż. I miej duże jajka.
<laughs>
Co odpierdalasz?
A wybacz, to myszka mi się zepsuła i się nakliknęła. Tak bywa.
Tak mi też się myszka zepsuła.
No widzisz, rozumiesz pewnie mój ból. Znaczy, <clears throat> no ból. No i co zrobisz? Dawaj.
Znowu mam bana. No ja nie mogę. Trzymaj te diaksy, bo ja wychodzę.